Obczajówka, jakie ubrankę mamy tutaj w centrum handlowym. Idziesz na dziecięcy? Podobało Ci się?
Tak.
A zobacz, ile kosztują.
siedemdziesiąt dziewięć lirów.
Prawie osiemdziesiąt lir. Mhm. No dobra, musisz poszukać swój rozmiar, zobaczymy, czy będzie pasował.
A jaki ja mam rozmiar?
sto trzydzieści cztery albo sto czterdzieści, to zależy jaka firma.
sto trzydzieści osiem.
Sprawdzamy, co Dominika znalazła. Co znalazłaś?
Stroje kąpielowe.
Chciałabyś nowy strój kąpielowy?
Tak.
No dobra.
Najbardziej by taki by chciałam.
Ale taki jednoczęściowy, a może dwuczęściowy? A ten fajny też.
Dawaj. Tutaj są dwuczęściowe. Chodź mama, tutaj są dwuczęściowe.
Sprawdzimy cenę, czekaj. Sprawdzimy cenę.
Mama.
siedemdziesiąt, prawie siedemdziesiąt lirów.
Mama, chodź, chodź. To są podwójne.
To są podwójne, dobra. Jakiś ci się podoba? Dam ci taka bluzka się spodobała.
Tak.
Sprawdzimy cenę. Sprawdzimy cenę. Aha. sto dwadzieścia, sto trzydzieści lirów, a to jest mały rozmiar.
Małe. Te rzeczy są moje, to są moje rzeczy, okej?
Jednak taka bluzeczka. Taka bluzeczka, tak, taka bluzeczka na za czterdzieści dziewięć lirów.
Mama.
Co Marcin wybrał? W jakiej cenie koszulki?
Mniej więcej sześćdziesiąt lirów.
sześćdziesiąt lirów.
dwadzieścia złotych.
No tanio, dwadzieścia złotych, to koszulki bardzo ładne są. Trzeba sprawdzone, że te koszulki są dobrej jakości.
No właśnie troszeczkę jest inna.
Ta jest inna, ta pod spodem jest taka sama.
Te są, te, ta i ta jest tej samej, a wszystkie pozostałe są inne. Znaczy innego, inny materiał.
Pokaż, Wikusie, co tam masz za spodenki. I cenę.
Chyba do mnie pasuje.
Wybrane dżinsy za sześćdziesiąt lirów, około dwadzieścia złotych też.
Mama pasuje chyba do mnie. Zobacz.
Z shoppingu. Dla mnie ciuszki, dla dziewczyn. A twoje koszulki gdzie?
Moje koszulki są jeden.
A, jeszcze tutaj, dobra. To ile rzeczy? Wika, policz.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście.
czternaście rzeczy. No zobaczymy, ile nas to wyniesie.
Tak. Cheese.
Cena.
Ale ja mam siedem i osiem, sześć, sześć.
Rachunek na tysiąc sto trzydzieści sześć. Za wszystkie te rzeczy około trzysta pięćdziesiąt złotych wyszło.
Potwierdzam. Które są?
Książeczki, okularki ostatnio chyba kupowaliśmy.
Okularki, ale mi okulary.
Jak byliśmy na zakupach.
Okulary mi nie będą chyba potrzebne, chyba że będę się opalała na słońcu, to bym te by wybrała.
Tak?
Tak.
A ty nie chodzisz w okularkach. Kupowaliśmy ci ostatnio. Rowerek ci się podoba?
Tak, to muszę Tak, muszę takie fajne.
Bo ma frędzelki. Dlatego ci się podoba rowerek.
Tak.
Takie frędzelki to może do twojego roweru dokupić.
No. Bierzemy. No na plaży to kosztowało pięćdziesiąt lir, a tutaj trzydzieści dwa. Więc możemy wziąć. Będziemy się oblewać wodą.
Blue. Tak. <laughs> Może tak.
O, deskorolka. dwieście trzydzieści cztery liry.
I to słodzik mam wątpliwości na tego na...
Spoko, fajne.
O, śniolita.
Poszliśmy inną stroną.
Oj, słodo, słodkości. Ja dam ci, topik chciałam wziąć dla ciebie. Topik. Topik, ser topik. Tutaj jakieś są sery, które my lubimy. Takie kuleczki, ale to nie jest dokładnie to.
Co to ma być? Co to ma być?
To też jakiś ser. To jest jakiś ser w kuleczkach.
To jest ser kuleczki.
Kuleczki. To trzymaj. Paróweczki pewnie takie nie lubisz, nie? Takie czerwone. Lubisz czerwone paróweczki?
Nie, nie lubię, nie lubię.
Nie lubisz.
No a teraz to już marznę.
Masło. A, to jest duże. Duże opakowanie. Jakieś małe chciałam.
Miodu.
Plasterki lo- miodu.
A my, a my mamy ser kuleczki.
czterdzieści dwa liry. Tylko masło nigdzie nie znalazłam, bo tylko wielkopak masła.
No właśnie. Ogro, ogromna kupa masła po prostu.
To jest jakaś basturma.
Proszę.
Też potrzyma?
Mhm. Piękna, pyszna.
Ona się dojrzewa.
A potem wygląda już tak. He. Taką dyszkę. W jakiej cenie?
Mamy, mamy plasterki miodu.
To za całość, tak? Za opakowanie.
Ma... To się je?
Trzasty ser, ale może to jest owczy, wiesz? I dlatego to taki jakby w owczej takiej skórze.
Tłuszczu, ale co to jest?
Albo, a mi się wydaje, właśnie to chyba będzie masło.
Margaryna.
A, tak, chyba to jest masło, tak. No, możemy wziąć.
No nie.
Tak, takie?
A co takie drogie to masło?
Masło zawsze było w Turcji drogie, ale jest jeszcze takie.
Trochę tańsze, dobra, weźmy to masło.
Znaczy, chodzi o to, że mniejsze po prostu.
Znaczy, my nie potrzebujemy dużo masła, bo nam tego starczy.
Znaczy, to jest dwieście gram, to jest jak nasza kostka.
No.
dziesięć złotych kosztuje.
No, drożej, dwa razy drożej niż u nas.
Hmm.
No, może trochę mniej niż dwa razy.
To są te takie chlebki, które czasami kupowaliśmy.
Mhm. I to masz swoją bagietkę, trochę inną, ale podobną. <laughs> Będziesz miała bagietkę.
I chodźcie na kasę, bo...
Jak ktoś jeszcze nie wie, to tutaj w Antalii są takie przyciski. W całym mieście przyciska się guzik i czeka, i czeka się na taksówkę. Bez dzwonienia. Przyciski działają bardzo dobrze, korzystamy cały czas. Bardzo szybko, kilka minutek.
Może być, bo nie mają takiego falówki.
Tutaj chyba postój może nawet gdzieś jest. A nie, to jednak nie do nas. Przyciski są bardzo wygodne, nawet nie musisz tłumaczyć, gdzie jesteś.
Pamiętam.
Szykujemy kolację po zakupach. Tak, basturmę uwielbiamy, to jest ta, którą znamy. I tutaj co kupiliśmy dzisiaj, troszkę inna. Co my tu jeszcze mamy na kolację? Ser.
Papryczkę udało mi się dostać w końcu.
Tak. Ser taki w kuleczkach. Resztki takich warkoczy serowych. Bardzo dobre. Rybka jak zawsze, jakiś tam bagietka, chlebek. Jak zawsze bardzo sporo warzyw. Są przesmaczne w Turcji.
Z poprzedniego roku, kiedy byliśmy w Turcji, potem wróciliśmy, to bardzo dużo zaczęliśmy jeść papryki. E, masło oczywiście. No i spróbujemy ten ser w plast-, e, miód, <laughs> przepraszam, w plastrach.
Kosztuje, ale mogę kilka wyrzucić, bo
No to co, dziewczynki?
Weźmiesz sobie
Smacznego!
Mm.
Z czego zaczynamy?
Plaster. Z plasterem miodu.
Chcesz, dam ci kanapeczkę z...
Chcę to, chcę to, chcę to. Ale nie palcami, tylko widelcem. Trzeba wyłowić jak rybę. Mm. Żywą.
To jest ulubiony serek dziewczyn naszych.
Tak.
Wieczorek na balkonie. Cześć. Jak po całym dniu zmęczony?
No, nachodziliśmy się troszkę.
Jak w ogóle oceniasz ceny teraz w Turcji w porównaniu z poprzednim rokiem?
W lirach jest drożej, na pewno dużo więcej, ale jak to porównać na złotówki, to niektóre rzeczy nawet potaniały. Wydaje mi się, że te zakupy, co dzisiaj zrobiliśmy, te takie ubraniowe, to dużo taniej.
Ubrania. Mhm.
Na pewno kilkanaście procent taniej niż w zeszłym roku.
No. Zwłaszcza, że to nie jest ryneczek, tylko normalny sklep, centrum handlowy.
Mam, mam, mam takie wrażenie, że w ogóle wszystkie tureckie produkty są tańsze dla nas, a wszystkie importowane rzeczy yy, są droższe.
Tak ostatnio też było.
Hmm.
Importowane są drogie.
Tak, ale podrożały, te importowane jeszcze bardziej i to jest związane na pewno z tym, że kurs liry bardzo poszedł do, do, do dołu, bo yy, co do złotówki prawie o pięćdziesiąt procent przez ostatni rok.
Mhm. Sporo.
Bardzo dużo.
A to, co się nie zmieniło, ale tak jest, że na przykład masło jest drogie, twaróg jest drogi, mleko jest drogie, takie produkty właśnie chyba mleczarskie krowie są drogie.
Ale mleczarskie i krowie wszystkie były drogie. W zeszłym roku również.
Były, były, no.
No dzisiaj za masło zapłaciliśmy dziesięć złotych. I wydaje mi się, że w zeszłym roku było podobnie.
Mhm. No. Taksówki? Taksówki chyba podobnie kosztują.
Nie, taksówki są droższe, ale paliwo w Turcji teraz kosztuje około siedem złotych.
Ilu?
siedem.
siedem złotych.
W zeszłym roku wydaje mi się, że kosztowało około, trzeba by na, sprawdzić na naszych filmikach, ale jakieś cztery, cztery, wydaje mi się, że między trzy a cztery złote kosztowało.
Mi się wydawało, że w Turcji powi- powi- powinno być tańsze paliwo.
Powinno być, powinno być tanie, ale no jak widać to, że mają, chyba, chyba Turcja produkuje, a na pewno korzysta z jakichś złóż w Syrii. W każdym bądź razie no, ma jakiś dostęp do ropy naftowej, ale ceny są takie urynkowione i normalnie z giełdy towarowej, jeśli chodzi o paliwo.
Nam jeszcze się udało wynająć ten hotel po starej cenie, ale z tego, co nasz znajomy mówi, to wynajem poszedł cztery razy do góry.
Tak. Tak. To mówisz, że związane z imigracją.
Tak, że bardzo dużo Ukraińców też przyjechało.
Tak. Ukraińców, ale też również Rosjan też dużo wyjeżdża teraz.
Mhm.
Ukraińcy, Rosjanie.
No tak.
Znaczy tutaj w Antalii zawsze było dużo rosyjskojęzycznych i Ukraińców, i Rosjan, a teraz jest jeszcze więcej. Przyjemne takie powietrze jest ciepłe.
Trafiłem na bazar. Wtorkowy bazar w Limanie. Zobaczymy, co na nim jest. Tu mamy jakieś słodycze, orzeszki, oliwki, świeże warzywa, oliwki po pięćdziesiąt lirów. O, truskawki. Kupiłem truskawki za dwadzieścia pięć. Tutaj widziałem nawet gdzieś za dwadzieścia. O, tu przechodzimy do ubrań. Spotkaliśmy takiego fajnego, dużego świerszczyka.
Tak.
Ciekawe, dlaczego się nie rusza.
No ciekawe.
Poszliśmy pograć sobie w piłkę, a tu mamy podlew- podlewanie na placu zabaw.
Podlewanie.